Zapraszamy na finał konkursu Zostań bohaterem swojego domu.
Najważniejsza dla nas akcja handlowa w roku to Dni Bohatera Domu, związana bezpośrednio z naszym chyba najistotniejszym hasłem, czyli Zostań bohaterem w swoim domu. Akcja, która trwa dziesięć dni i powoduje, że sklepy zmieniają się, myślę, że nie do poznania. W tym czasie dla klientów organizujemy mnóstwo fantastycznych, wydaje mi się, rzeczy, bo jest, odbyło się choćby u nas w Toruniu, tylko w Toruniu, ponad sto konkursów, dwadzieścia osiem licytacji, ponad dwadzieścia pokazów. To ekipa sklepu zdecydowała, że w tym roku bawimy się w defiladę dobrych cen w klimacie wojskowym. Dotarły do nas fantastyczne zdjęcia i, i przede wszystkim zdjęcia z historią. I jak uświadamiamy sobie tą historię, to tak naprawdę zaczyna być coraz bardziej skomplikowany ten wybór. Dwie panie, Alicja i Dominika, e, przysłały najbardziej emocjonalne, najbardziej wpasowane w klimat e, konkursu zdjęcie. Tak.
Było to zdjęcie z remontu, generalnego remontu kuchni, które było formą niespodzianki dla mamy podczas jej pobytu w sanatorium. Zdjęcie robił nasz szwagier, na zdjęciu jesteśmy obie z siostrą podczas tego remontu. No i rzeczywiście siostra zgłosiła zdjęcie do konkursu, o czym się dowiedziałam raptem parę dni temu. I dzisiaj sama nie mogła się stawić, bo wczoraj w nocy synusia urodziła właśnie szczęśliwie, także nie mogła się stawić zdecydowanie.
Otrzymałam wyróżnienie od jury y, oraz drugie miejsce, które było pierwszym w konkursie S M S. I było to za to samo zdjęcie Marilyn Monroe podczas remontu. Ja wykonałam zdjęcie, a zaangażowałam do niej moją koleżankę, gdyż ona bardziej przypomina Marilyn Monroe. Teraz zajmę się remontem swojego pokoju, y, zmiany, zmiany takie bardziej design, y, tapety, dywany, firany, coś w tym stylu.
Finał konkursu Zostań bohaterem to na pewno mnóstwo pracy. Kto pomagał w przygotowaniach?
Właściwie mogę powiedzieć, że cała ekipa. Nie było, jest dwóch opiekunów akcji, to jest Michał Młynarz i Rafał Jobczyński, ale tak naprawdę przygotowaniom towarzyszy cała ekipa. sto trzydzieści siedem osób pracujących w sklepie. Codziennie, przez dwa tygodnie właściwie przed Dniem Bohatera Domu intensywnie pracuje nad wystrojem, nad tym, w jaki sposób mamy się zmienić na, w tym czasie. Więc to przy-, dla wszystkich właściwie ogromne podziękowania i za wkład, pracę, emocje i dużo fajnej zabawy przy okazji.